Jako najdłużej działające placówki ludzkości dwie sondy kosmiczne Voyager spenetrowały obszary kosmosu, o których odkrywcy z przeszłości nawet nie odważyliby się marzyć. Chociaż bezzałogowy statek kosmiczny opuścił naszą rodzinną planetę ponad 45 lat temu, ich misja wciąż się nie zakończyła. Wręcz przeciwnie, sondy nadal przesyłają cenne dane z przestrzeni międzygwiezdnej, po raz kolejny udowadniając nam, jakie kosmiczne tajemnice jeszcze nie zostały odkryte. Chcesz wiedzieć, jakie niesamowite obserwacje Voyagera zarejestrowano na skraju naszego macierzystego systemu? W takim razie koniecznie obejrzyj dzisiejszy film do końca. Chcesz regularnie dowiadywać się więcej o przełomowych odkryciach i oszałamiających widowiskach w kosmosie? W takim razie pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby dołączyć do nas w naszej podróży do największych tajemnic wszechświata. Zostawiając nam kciuk w górę, motywujesz nas i pokazujesz, że interesuje Cię treść naszych filmów. Astronomiczna historia sukcesu. 14,67 miliarda mil to prawie niewiarygodna odległość, jaka dzieli Słońce od sondy Voyager 1. W historii podróży kosmicznych tylko jednemu sztucznemu obiektowi udało się przeniknąć tak daleko w głąb kosmosu, jego siostrzanej sondzie Voyager 2. Kiedy jednak latem 1977 roku dwie sondy kosmiczne NASA opuściły naszą rodzimą planetę, nikt nie mógł przypuszczać, że właśnie dano sygnał startowy dla największego sukcesu we współczesnych badaniach kosmicznych. Choć statki kosmiczne obecnie przesyłają do nas informacje z odległej przestrzeni międzygwiezdnej, ich pierwotne cele misji obejmowały zupełnie inne obszary. Aby zrozumieć, dlaczego nie skupiano się na tym badaniu, powinniśmy pamiętać, że zewnętrzne elementy naszego układu planetarnego były słabo badane pod koniec lat 70. Aby znacznie pogłębić naszą wiedzę o Jowiszu, Saturnie, Uranie i Neptunie, należało rozszyfrować kilka podstawowych cech ciał niebieskich. Oprócz badania atmosfery obejmowało to również analizy strukturalne i chemiczne, badania geomorfologiczne księżyców oraz dekodowanie różnych pól magnetycznych. Po tym jak identyczne bliźniacze sondy wyruszyły w gigantyczne przestrzenie kosmosu odpowiednio 20 sierpnia i 5 września 1977 roku, nawiasem mówiąc, Voyager 2 został wystrzelony przed Voyagerem 1, pierwszym zadaniem było wejście w królestwo Jowisza i Saturna. Odkrywcze obrazy, które się pojawiły, miały pomóc naukowcom zrozumieć naszych odległych planetarnych sąsiadów dokładniej niż kiedykolwiek wcześniej.
W 1981 roku nadszedł czas, aby Voyager 1 skierował się w przestrzeń międzygwiezdną, w której nigdy wcześniej nie znajdował się żaden obiekt stworzony przez człowieka. Dalsza podróż Voyagera 2 zawierała kilka przystanków pośrednich. Po przejściu obok Urana nastąpił lot do Neptuna. Sonda przyglądała się niebieskawo połyskującemu lodowemu olbrzymowi łącznie przez 5 miesięcy. Również w tym przypadku należało uchwycić liczne motywy. Voyager 2 dodał także 9 nieznanych wcześniej księżyców do map gwiazd. To jak dotąd jedyna sonda kosmiczna, która odwiedziła dwóch najbardziej oddalonych przedstawicieli naszego układu planetarnego. W październiku 1989 roku Voyager 2 podążył kosmicznymi śladami swojej siostrzanej sondy. Po zakończeniu przejścia obok Neptuna również obrał kurs na obrzeża Układu Słonecznego. Awans do nowych światów. Voyager 1 dotarł do przestrzeni międzygwiezdnej już w 2012 roku, a jego siostra podążyła za nim około 6 lat później. Jakie odkrycia towarzyszyły temu technicznemu wybiciu z Układu Słonecznego? Sedno dotychczas zebranych informacji można podsumować w następujący sposób. Przestrzeń międzygwiezdna jest jeszcze dziwniejsza niż wcześniej sądzono. Aby móc poprawnie sklasyfikować obserwacje, powinniśmy najpierw przyjrzeć się wzajemnemu oddziaływaniu wiatrów słonecznych i ośrodka międzygwiazdowego. Jak większość z Was zapewne już wie, nasza gwiazda matka nie jest nieruchomym ciałem niebieskim płonącym niepozornie. W rzeczywistości Słońce ucieleśnia rodzaj pieca nuklearnego, który poluje na wszechświat z szaloną prędkością 450 tysięcy mil na godzinę. Wokół naszej gwiazdy centralnej rozciąga się niewidzialna sieć linii dynamicznego pola magnetycznego. Wzdłuż tych ścieżek nieustannie uciekają naładowane elektrycznie cząstki, a te wiatry słoneczne rozprzestrzeniają się po całym naszym systemie i w konsekwencji w pewnym momencie stykają się również z ośrodkiem międzygwiazdowym. Głównymi składnikami gwiezdnego obszaru kosmicznego są gaz, pył, promieniowanie elektromagnetyczne i galaktyczne pole magnetyczne. Wiatry słoneczne i ośrodek międzygwiazdowy mają tę właściwość, że nie mieszają się idealnie ze sobą. Strumienie cząstek Słońca tworzą raczej zgrubienie w kształcie bańki w ośrodku międzygwiazdowym, które rozciąga się na odległość około 11 miliardów mil. My i inne ciała niebieskie powinniśmy być niezmiernie wdzięczni za istnienie tej bańki. Chroni nas ona przed dużą częścią promieniowania kosmicznego. Dane, które Voyager 1 zebrał w heliopauzie w 2012 roku, pokazały, że ten kosmiczny próg drastycznie różnił się od przewidywań naukowców. W rzeczywistości międzygwiazdowe pole magnetyczne jest 2 do 3 razy silniejsze niż zakładali eksperci. Prowadzi to do wniosku, że ciśnienie wywierane przez cząstki międzygwiazdowe na heliosferę musi być 10 razy większe.
Ponieważ jednak przyrząd do pomiaru temperatury plazmy sondy Voyager 1 dawno temu zawiódł, naukowcy z jeszcze większą uwagą przyjrzeli się przelotowi drugiej sondy 6 lat później. Po raz pierwszy w historii badań udokumentowano, co dzieje się, gdy ciało zbliża się na odległość 140 milionów mil od heliopauzy. Plazma otaczająca obiekt staje się gęstsza, wolniejsza i gorętsza. Mówiąc o gorętszych, przy temperaturze ponad 54 tysięcy stopni Fahrenheita naukowcy najwyraźniej źle ocenili również tę okoliczność. Ponieważ jednak plazma jest rozproszona i cienka, temperatury w bezpośrednim sąsiedztwie sond kosmicznych są znacznie niższe. Co więcej, Voyager 2 dostarczył dowodów na to, że plazma przechodzi z obu stron różnych obszarów. W czasie, gdy Voyager 1 zbliżał się do heliopauzy, minął raczej statyczny obszar, w którym zaobserwowano gwałtowne spowolnienie wiatru słonecznego. Z drugiej strony przejście Voyagera 2 ukazało znacznie inny, bardziej dynamiczny obraz. Aby rozwikłać tajemnicę heliosfery, niezbędne są kolejne misje. Obecnie nie wiemy nawet, jaki kształt ma struktura. Jednak nie można jeszcze przewidzieć, kiedy kolejne sondy pójdą w ślady Voyagera 1 i 2. Usterka. W zeszłym roku naziemni badacze stanęli przed problemem, którego nie potrafili wyjaśnić. Voyager 1 nagle zaczął przesyłać zbiór danych telemetrycznych na Ziemię. W pierwszej chwili wniosek był oczywisty. Wkradł się błąd w ustawienie położenia i sterowania. Tym bardziej dziwny wydał się fakt, że stabilne połączenie radiowe i bezproblemowe zbieranie informacji wskazywało na pełną funkcjonalność. Mówiąc dokładniej, Attitude Articulation and Control System jest odpowiedzialny za to, że główna antena statku kosmicznego zawsze wskazuje kierunek naszego ziemskiego domu. Tylko w ten sposób można zapewnić płynną komunikację na tak duże odległości. W czasie, gdy sonda używa odpowiedniego kanału do wysyłania zebranych danych z powrotem na Ziemię, zespoły naziemne wracają do łącza radiowego, aby wydać nowe rozkazy dla Voyagera 1. Największa tajemnica tej usterki technicznej polegała na tym, że statek kosmiczny wypluwał całkowicie bezsensowne dane telemetryczne, ale poza tym działał normalnie. W rezultacie zarówno odbieranie ziemskich poleceń, jak i przekazywanie informacji z instrumentów naukowych działało tak samo dobrze jak wcześniej. Fakt, że siła sygnału również nie spadła, wskazywał, że potężna antena główna nadal była skierowana w stronę Ziemi. Anomalia danych męczyła naukowców przez dłuższy czas, ale kilka miesięcy temu ogłoszono przynajmniej częściowy sukces. Dzięki pracy inżynierów NASA wiemy teraz z całą pewnością, że system kontroli położenia Voyagera 1 nadal działa poprawnie. System AACS próbował przesłać informacje przez niedziałający od kilku lat komputer pokładowy. W rezultacie zniekształcone sygnały docierały do stacji naziemnych w postaci bezsensownego bełkotu danych.
Otwarte pytania i przyszłość. Po wyśledzeniu przyczyny usterki eksperci w końcu mieli wskazówkę, nad którą mogli pracować. Za pośrednictwem anten radiowych Deep Space Network przesłali polecenie przesłania danych z powrotem do wyznaczonego, działającego na pokładzie komputera w przyszłości. Na szczęście starania naukowców zakończyły się sukcesem. Dzięki temu znów mogą cieszyć się poprawnymi danymi telemetrycznymi. Jednak to, co spowodowało, że Voyager 1 miał wadliwy komputer pokładowy, jest nadal całkowicie niejasne. Możliwe, że awaria została spowodowana przez inny element elektroniczny, który wydał błędne polecenie. Chociaż eksperci prawdopodobnie będą nad tym myśleć przez jakiś czas, jest jedna uspokajająca wiadomość. Na wszelki wypadek obie sondy kosmiczne mają systemy zapasowe, które działają, gdy pojawi się problem, którego nie da się naprawić. Jeden z tych komponentów zapasowych został już wykorzystany. W 2017 roku naukowcy włączyli dodatkowe silniki sterujące lotem, aby złagodzić zanikanie silników sterujących położeniem. Obecnie nie wiadomo, jak długo oba statki kosmiczne będą nadal działać. Jeśli jednak pracownicy NASA postawią na swoim, koniec tych misji kosmicznych jak najbardziej się opóźni. Obecnie eksperci zakładają, że ostatnie eksperymenty Voyagera zakończą się około 2025 roku. Mimo to możliwe jest utrzymanie łączności radiowej do połowy lat 30. O ile jednak nie wystąpią nieprzewidziane problemy, statek kosmiczny będzie kontynuował podróż znacznie dłużej niż czas misji naukowej. Za jakieś 40 tysięcy lat Voyager 1 minie gwiazdę Gliese 445, oddaloną o 17 lat świetlnych od nas w odległości 1,6 roku świetlnego. Za 225 milionów lat, kiedy era ludzkości może już dawno minąć, sonda przebędzie odległość równą okrążeniu centrum Drogi Mlecznej. Teraz chcemy poznać Twoją opinię. Co sądzisz o niekończącej się misji dwóch sond Voyager? Myślisz, że problemy techniczne statków kosmicznych będą się nasilać w przyszłości? Napisz nam swoje przemyślenia, sugestie i opinie na temat naszego dzisiejszego filmu w komentarzach. Chcesz obejrzeć więcej ekscytujących filmów na temat kosmosu? Sprawdź inne filmy na naszym kanale, do których możesz przejść, klikając jeden z obrazów w napisach końcowych. Dzięki za oglądanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.